Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą serię openingu kart Pokemon. Otwieranym przez nas dziś produktem będą oto te dwa wspaniałe boksy zawierające Regileki V i Regidrago V z setu Crown Zenith. Te boksy miały już premierę jakiś czas temu, ale nie otwieraliśmy ich tutaj jeszcze na kanale. W każdym takim boksie znajdziemy dwie karty promo normalnych rozmiarów, jedną kartę oversize, cztery boostery z setu Crown Zenith, a także kod do Pokemon TCG Live. Pragnę również dodać, że został wylosowany zwycięzca zeszłotygodniowego giveawaya i jest nim Janek B. Janek, serdecznie gratuluję. Proszę, byś napisał do mnie maila w celu weryfikacji konta i podania danych do przesyłki. Z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim osobom uczestniczącym w konkursie. Moi drodzy, jesteście najlepsi i nie martwcie się, ponieważ już w planach mam następne giveawaye i myślę, że będziemy wyłaniać więcej niż jednego zwycięzcę, więc dużo jeszcze przed nami. A tymczasem myślę, że nie mamy co przedłużać i zabieramy się za rozrywanie naszych boksów. No powiem wam, drodzy widzowie, że te boksy naprawdę były solidnie zapakowane i oto ich zawartość. Najpierw zaczniemy sobie może od tych małych promek. Moi drodzy, tak wygląda Regileki V i to jest chyba z boksu właśnie z Regilekim. Całkiem ładna karta promo. I moi drodzy, i do tego dołączone zostały karty, w tym przypadku Regidrago V i zobaczcie. A nie, to też jest ta promka. Okej, ja się pomyliłem, to przepraszam. To też jest ta karta promocyjna. I teraz tutaj mamy te dwie karty i słuchajcie, ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest za set. I to jest zwykły Regidrago. I tutaj do niego mamy takiego zwykłego, oczywiście to są dwie karty w wersji holo. I to jest Regileki. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za set, możecie dać znać w komentarzu. I do tego dołączone zostały te dwie jumbo karty. Jeszcze nie mam zielonego pojęcia, co z nimi będę robił. Trochę mam ich już w swojej kolekcji. Coś wymyślimy. Chyba nie robią takich dużych folijek, nie? Dla bezpieczeństwa schowałem nasze jumbo karty z powrotem do pudełka, tak żeby się nie uszkodziły. I moi drodzy, myślę, że możemy przejść do części najciekawszej, czyli rozrywania naszych paczek. No zobaczymy, czy dzisiaj nas dropiki rozpieszczą. Dawno nie siadałem w ogóle do nagrywania z setu Crown Zenith. Ostatnio były te openingi z Brilliant Stars, Crown Zenith. No i moi drodzy, ziup, paczucha za nami. I moi drodzy, pierwszy kodzik niech będzie dla was. Proszę, pyk. Przekładamy cztery karty, więc stęskniłem się troszeczkę za tym Crown Zenith. No i zobaczymy. Elektryczna energia, Trekking Shoesy, Shaymin, Carnivine, Mr. Mime, Sunkern, Koffing, Oddish, mamy Salandita, mamy, proszę, kartę trenera, super, jej nie mam jeszcze w swojej kolekcji, no ładnie zaczynamy, nie mam zielonego pojęcia, ile ona jest warta, całkiem przyjemnie to się prezentuje. Tutaj Liepard widzę w tle, tej postaci w ogóle nie kojarzę, ale spoko, może gdzieś tam się przewijała przez grę. I kartą rzadką na końcu jest Snorlax zrobiony z włóczki. Zaczynamy całkiem nieźle, moi drodzy, oby tak dalej. Bierzemy następną paczuchę. Teraz z drugiego pudełeczka, bo tak, nie pamiętam, czy po tej lewej stronie był Regileki, czy był Regidrago. Nie mam zielonego pojęcia. Paczucha na bok, teraz będzie kodzik dla mnie, drodzy widzowie. Przekładamy 4 karty i niech będzie walcząca energia. Nope. I Friends in Sinnoh, Lairon, Rescue Carrier, Galariański Miał, Energy, Shinx, Larvesta, Pawniard, mamy Skrelpa na rewersie i kartą rzadką jest Zeraora Non-Holo. Niebawem u nas na kanale też będziemy kontynuować dalsze części openingów z Crown Zenith, ponieważ zamówiłem trochę produktów, parę nowych produktów też pojawiło się na rynku, więc myślę, że nasza droga ku wyzbieraniu Master Seta jest coraz bliższa. Zobaczymy, czy kiedykolwiek nam się to uda, a tymczasem, drodzy widzowie, kodzik dla Was. Pyk, odkładamy na bok, przekładamy 4... Uuu, nie będzie energii, mamy marker V-Star, spoko, ale jest do góry nogami, nie wiem dlaczego. I jedziemy. Lairon, Friends in Sinnoh, Lost Vacuum, Oddish, Seel, Kricketot, Aron, Riolu. Mamy Kricketuna, o ile tak się czyta tą nazwę, bardzo ładnie. Galariańska Galeria numer 2. Moi drodzy, tej karty jeszcze nie posiadałem w swojej kolekcji. No naprawdę jaram się tym setem Crown Zenith. Powiedzcie mi, że to jest słaby set. No naprawdę piękne karty. Nie wiem, jak będzie z ich wartością w przyszłości również, ponieważ myślę, że masa ludzi zbiera ten set. Ale też chodzi pewnie o stan. No i zobaczmy kartę, która kryje się za nią. I jest to walcząca, <laughs> wykrakałem, energia, ale błyszcząca, czyli mamy taki double drop. Bardzo ładnie się te paczuchy na razie prezentują. Oby tak dalej. Tak właśnie się zastanawiałem, drodzy widzowie, że chyba będę chciał was obdarować jakimiś paczuszkami z Crown Zenith, ale myślę, że to dopiero gdzieś zrobimy taki giveaway na początku maja, no bo wiadomo, odcinki nie są sponsorowane, więc ja łożę za to z własnej kieszeni, więc musicie mi wybaczyć. Ale właśnie chciałbym też wam podarować parę tych paczuszek właśnie z tego też setu. Myślę, że będziecie mieli nie lada zabawę I niemałą zabawę, wodna energia przy otwieraniu tych paczek. Możecie dać w ogóle znać w komentarzu, jakie chcielibyście paczki na giveawayu dostać, tylko błagam, nie piszcie mi, że to jest z base setu, bo mnie nie stać na takie drogie imprezy. <laughs> Nawet chyba dla samego siebie. Electric na reversie i kartą rzadką jest Hop w wersji holo. Pytam o to, moi drodzy, ponieważ, no nie wiem, może niektórzy woleliby na przykład, żeby giveaway odbywał się z setu Silver Tempest albo no Brilliant Stars to może już nie, bo go aktualnie nie produkują, albo na przykład ze Scarlet i Violet. Może gdyby była taka potrzeba, też byśmy zrobili coś takiego. No nie wiem, pomyślimy. A tymczasem otwieramy kolejną paczuchę, moi drodzy, i kodzik dla was. Pyk. Niech będzie, że tak. Same czarne kody. Spoko. No i wiecie, my sobie otwieramy dzisiaj ognista energia. Na większym luzie ten set Crown Zenith. Dlaczego? No bo jeśli oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, że Giratina V-Star i Arceus V-Star wolololo są już w mojej kolekcji. A tymczasem, moi drodzy, ewolucja wolololo, czyli Dublo, jakoś tak. <laughs> I kartą rzadką jest Bellossom. Więc tak jak powiedziałem, te paczuchy już troszeczkę na takim większym luzie otwieramy, ale naprawdę jest co tutaj dropić. Więc ten set chyba najprzyjemniej mi się otwiera, bo jak tak otwieraliśmy sobie na przykład ostatnimi czasy Brilliant Stars, to tam miałem troszeczkę ciśnienie, a tutaj jest pełen luz, może też dlatego, że ten set jest cały czas produkowany. Tymczasem kodzik dla mnie, drodzy widzowie. Przekładamy 4 karty. Wodna energia. Nope. I mamy Bisharpa, mamy kopalnicze, górnicze w sumie duo, krzywego Ultrabola, Baltoya, Galarańskiego miała, Wailmera, Shinxa, Corphisha, mamy Simisara, tak, dobrze się to czyta, Simisear V-Star, bardzo ładna karta, no moi drodzy, dzisiaj nam dropi, jestem naprawdę zadowolony. I zobaczmy, co się kryje z tyłu. Kartą rzadką jest Pangoro w wersji non-holo. Dwa boosterki do końca nam zostały, moi drodzy widzowie, więc zabieramy się za nie. No naprawdę dropiki spoko. Nie możemy narzekać jak na tak małą liczbę boosterów. Myślę, że jest tutaj co oglądać. A tymczasem nieudolnie rozrywamy pakę i moi drodzy, hop, chyba coś widziałem. Kodzik dla was, drodzy widzowie.
<laughs> Ostatni dzisiaj, bo od was chyba zaczynaliśmy. Przekładamy 4 karty. Niech będzie ognista energia, elektryczna, nie trafiliśmy. Mamy trekking shoesy, mamy Metanga, mamy duo górnicze, Yungoosha, Cherubiego, Executa, Energy, Emolgę. Mamy właśnie tą ognistą energię. Ja tak widziałem tą błyszczącą czerwoną energię. Spoko, jej jeszcze nie mam w swojej kolekcji. Dzisiaj dużo błyszczących energii, bo wcześniej była walcząca. Całkiem przyjemnie. Chciałbym wyzbierać oczywiście je wszystkie. I kartą rzadką jest Tauros w wersji non-holo. Powiem wam, drodzy widzowie, że nawet jestem zadowolony z tego Taurosa, ponieważ nie miałem go w swojej kolekcji. Wiadomo, jakbym trafił na przykład Mewtwo V-Star, bym się chyba cieszył bardziej, <laughs> ale spoko. Każda karta, która uzupełnia mój album, jest kartą fantastyczną, więc ja się cieszę. I teraz ostatnia paczucha, drodzy widzowie, kodzik dla mnie. Ostatni, tak, 4 wy, 4 ja. Przekładamy 4 karty. No i zobaczmy, czy ta ostatnia paka będzie naszą fartowną. Roślinna energia. Psychic. Mamy Pokemon Catchera, Bisharpa, znowu te duo, prześladuje mnie, Larvesta, Pawniard, Wailmer, Pokeball, Corphish, Heliolisk na rewersie i kartą rzadką, ostatnią na dzisiejszym odcinku jest Exeggutor w wersji non-holo. Standardowo przejdziemy teraz do podsumowania. No i moi drodzy, całkiem nieźle, 8 paczek, 5 dropów i w nich były właśnie ta ognista energia, walcząca energia, Simisear V-Star, nasz Kricketune w wersji galariańskiej galerii i na końcu mamy tego naszego wspaniałego trenera. To by było na tyle, drodzy widzowie. Dzięki wielkie, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Gratuluję Jankowi zwycięstwa w giveawayu. Janek, możesz drogą mailową przesłać mi informację, czy udało Ci się coś wydropić z tych paczek. A ja z tego miejsca żegnam się z Wami, życząc Wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Yo!